Mój dług. Moc przetrwania. Autor Sławomir Sikora. Czyta Sławomir Sikora. Dzień trzy tysiące sto sześćdziesiąty siódmy. Niedziela. Mija kolejna godzina resocjalizacji. Odbywam ją w pracy w radiowęźle. Dzisiejszego popołudnia mam dyżur trwający do godziny dwudziestej pierwszej. Trochę mi się nie klei pisanie, zapisywanie dzisiejszych wrażeń. Powód jest jeden. Pewien gość tak mi udupił komputer, że potrzebowałem kilku ładnych godzin, aby się odnaleźć. Krótko mówiąc, Facio skasował mi wszystkie pliki, na których pracowałem od początku roku. Niezły bajzel, co? Zastanawiam się, jak to mógł zrobić, a jednak niemożliwe stało się możliwe. Facet zbyt wiele miesza w systemie. W inny sposób nie mógłby przecież dokonać trwałego zniszczenia. Przekonam się jutro, dziś już nie mam do tego głowy. Wystarczy, że straciłem pokaźny pakiet danych. A co? Stać mnie na to. Jutro będę kontynuował śledztwo. Koniec z tym. Nie dość, że korzysta z mojego osobistego komputera, to jeszcze jawnie narusza moją prywatność. Dowód na to, że nie tylko klawisze bawią się w podglądanie. Od jutrzejszego poranka ma szlaban na, moje, na mojego kompa. Trochę mi przeszło, czyżby? A jeszcze jedna kwestia. Trzeba dublować dane przechowywane na twardzielach. Najlepiej w formie zapisu na płycie C D. Jakąś część danych odzyskałem, lecz nie wszystkie. A do tego gość jest bezczelny. Próbował mi wmówić, że sam skasowałem własne pliki. Jutro sobie porozmawiamy. No, pomogło przelanie złości na cyfrowy papier. Dzięki temu nie kumuluje się we mnie stres. Nie grozi mi niekontrolowany wybuch. Jeśli już, to wulkan emocji wrzący we mnie co jakiś czas. Wypływa niewielkimi, gorącymi stróżkami poprzez szczeliny, jakimi jest pokryte me ciało. Gość ma przerąbane, ale jutro. Dobrze, dość, panie Sikora, wyluzuj. Powrócę do początku dnia, tylko czy warto? Wstałem jak zwykle, poprawię się. Obudziłem się o godzinie piątej czterdzieści pięć. Podniosłem się dobrze po godzinie siódmej. Gdyby nie Poranny apel nadal bym tkwił na twardej pryczy. Niestety huk odbijanych klap wymógł na mnie dokonanie telemarku, ocenionego przez współbiesiadników na dziewiętnaście punktów. Telemarkiem nazywam zeskok z górnej pryczy. To trudna umiejętność wpasować się między dwa stojące obok taborety, zwane tu fikołami. Na nich znajdują się zwykle rzeczy tych śpiących na dole. Do tego w pobliżu, na stole, umiejscowione jest okno na świat i sprzęt grający. Tym samym lądowisko jest niewielkie. Lecz ja jestem specjalistą od trudnych skoków. Udaje mi się wcelować. Dodam, że technika skoku wymaga lat treningu, koordynacji ruchowej. Nie można pozwolić sobie na wykonanie kroku do przodu przy zeskoku, ponieważ głową wyrżnie się w łóżko stojące naprzeciwko. Ot i odpowiedziałem, opowiedziałem o zeskoku. Może przy innej okazji opiszę karkołomne wyczyny innych osób, jakie zamieszkiwały ze mną w celach. Nie muszę mówić, że najokazalsze wykonywali ludzie o słusznej budowie, w słusznym wieku i krótkim stażu. I krótkim stażem. Do śniadania nie chciało mi się zabierać, ponieważ czekała na mnie porcja rzekomo wiejskiej kiełbasy. Pewnie tylko z nazwy. Choć głód po całej nocy doskwierał, nie byłem w stanie się przemóc do wędliny, która po prostu zajeżdżała kocimi szczynami. Wypiłem więc tylko zieloną herbatę i już miałem z głowy posiłek. Współplemieńcy postąpili podobnie, poza jednym, który zmierzył się z wurstem, zabijając smak, zapach znaczną ilością musztardy. Tym samym stał się obiektem docinek. Nie przejmując się naszymi żartami, z godnością pochłaniał wspaniałe więzienne śniadanko. Około godziny dwunastej udałem się w kierunku telefonu, pokonując kilka barier. Tu wspomnę o drzwiach oddzielających celę od korytarza, z ruchomą przeszkodą najważniejszą w osobie pana w czapce z daszkiem i w mundurze nielotniczym, otwierającego wspomniane drzwi. Prośba, głupkowate uśmiechy zrobiły swoje. Mogłem wreszcie udać się z przewodem telefonicznym na limitowane spotkanie z przedstawicielami społeczeństwa. Do niektórych się nie dodzwoniłem, innych znów nie zastałem. Skończyło się na przeprowadzeniu rozmowy z Horrorem i Maćkiem Krzemińskim. Tego drugiego poinformowałem o rozpoczęciu działań pod hasłem Dziennik Sławomira S. Robert Plank smęci w Radiu Toruń. Dość często włączam tę stację. Prezentowana przez nich muzyka pozwala mi czasem odlecieć bardzo daleko, przenieść się w świat, z którego zostałem brutalnie wyrwany. Zbliża się kolejna rocznica.
Dobrze, że mam w sobie dużo wspomnień. Nie, nie żyję wyłącznie nimi, nie rozpatruję ich. Czasem powracam do nich, gdy wokół mnie ściele się pustka. O kurza stopa, właśnie zaserwowali I like Chopin. Tego za wiele. Może jednak pokusić się o szybką podróż w głąb wspomnień? Połowa lat osiemdziesiątych, wczesna jesień. Razem z bratem wypychamy z garażu długo remontowany samochód marki Muszczel. Zaraz rozpocznie się próbna jazda. Chwila prawdy. Czy prawie rok pracy poszedł na marne? Czy odniesiemy zwycięstwo? Wokół nas wiele osób, znajomych z podwórka. Wszyscy chcą uczestniczyć w naszym sukcesie lub klęsce. I choć większość z nich, gdy rozpoczynaliśmy nasze prace, szybko się ulotniła, to teraz są znów przy nas. Samochód odkryty, bez plandeki, czeka na jazdę próbną. Zapada zmrok. Niestety piosenka się skończyła, tym samym uleciały gdzieś daleko dawne wspomnienia. Nie powiem, przez moment było miło. Powoli mój czas w pracy dobiega końca, dochodzi godzina dwudziesta pięćdziesiąt pięć, za chwilę opuszczę ten przybytek. O godzinie dwudziestej pierwszej zero zero wyłączę sprzęt i nastawię H B O, tak aby współmieszkańcy Z K, zakładu karnego, mogli się w spokoju, mogli w spokoju coś obejrzeć. Zbliża się godzina dwudziesta czwarta. Przestudiowałem w toalecie od dechy do dechy sobotnią Rzeczpospolitą. Nie będę recenzował poszczególnych artykułów. Ogólnie dół. T V P emituje niezwykle, niezwykły film z dobrą muzyką Marcowe Migdały. Reżyser w filmie maluje właśnie co? Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Młodość, pierwsze związki emocjonalne, młodzieńcze fascynacje na tle wydarzeń marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, tragicznego zakrętu historii Polski. Minął zły nastrój spowodowany opisywaną nierozwagą współpracownika radiowęzła. Tym samym idę spać bez niepotrzebnej irytacji. Nadal boli mnie szyja, ślad po przedwczorajszej nocy, prycza, śledź, cienki materac i koc. Czasem w ten sposób objawia się egzystencja więzienna. Dajmy spokój elementom przestrzeni, na które nie mamy wpływu. Może jutrzejszy, jutrzejszego dnia wyjdzie słońce, a jeśli nie, to przynajmniej nie zamarznę. Uwaga, uwaga, leśny Władek nadjeżdża. Porażające.